Witam wszystkich w pierwszym odcinku z gry Counter-Strike. Od razu mówię, że prawdopodobnie to będzie porażka. Już sobie usłyszałem, co nasza drużyna gada. Niestety zapowiada się to na ciężką porażkę.
No tak.
O, u nas jest, ja mam szósty level, kolega ma chyba pierwszy albo drugi. Oni mają dwa szóste. No dodatkowo drużyna nie jest zbyt ciekawa. Gram z kolegą właśnie tutaj Kądziu. I zapowiada się porażka, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Aczkolwiek no czarno to widzę, odmutuję już naszą drużynę.
Bez kitu.
Może nie będą aż tacy przyjebani, jak się zapowiadali na początku.
Tu long.
Już paka longiem.
Dwóch na longa. A no.
Dwóch tylko było, czy więcej?
Dwóch widziałem, tylko dwóch na longu.
Kar. Ramp.
Nieźle.
No. Dobrze, że ich trafiłem, bo gram bez rozgrzewki jak coś. <laughs>
No to prawda akurat.
Pierwsza runda w zasadzie gładko poszła.
No, ale to wiesz, pistoletówka, nie? Za niedługo się zacznie dopiero.
Dobra, już gram MK, to nie ma co.
Poczekaj, aż będą mieć AWP, kurwa.
Gramy oczywiście na Faceicie, bo zapomniałem, czy już to mówiłem, czy nie.
Wszyscy poszli longiem, no, zajebiście, trzy osoby longiem.
No ja oczywiście jestem sam na B, pewnie tu wiadą. Chyba nie widzę ich na razie.
Kurwa, tu short. Dwóch na shortem wjebało.
A, ty byłeś na szorcie?
Tak, to. I dwóch weszło.
Dobra, paka jest na szorcie. I ostatni jest na szorcie. Już pewnie dał nogę. No, póki co idzie jak spłatka. Aż dziwne. Aż dziwne.
Tak. Bez kitu.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli film się podoba. Najlepiej też subskrypcji. Aczkolwiek nie namawiam. I co, i mam nadzieję, że wygramy, bo jak dostaniemy ciężki wpierdol, to nie wiem, czy to wstawię.
No tak. <laughs>
Nie no, dobra, żartuję. Coś rzucałem pod B.
Coś jest pod B jak coś. Tupią pod B, przerzucali sobie bronię. Są pod B, chyba będą wchodzić. Spalili bramę. Ale flash na razie jeszcze nie wchodzą.
Kurwa. A mi zajebał. Przeładowywałem akurat, nie?
Ej, trzech zostały. Na szorcie byli, tak? Już pewnie pójdą na A, tak mi się wydaje. Short. <clears throat> Dobra, dwóch się udało chapnąć. Nice. Nice. Mieli... Kurwa, kałacha zajebał.
No to nie?
Jak chcesz, mogę ci rzucić, MK, żebyś miał granaty.
Dobra, to rzuć. Dzięki.
Dobra. A ten domowaj to jest ten, co miał 7. level u nas, czy to nie ten?
Właśnie nie wiem. Ty masz dwa monitory, to weź sobie sprawdź, bo u siebie to muszę minimalizować.
Nie mogę teraz tego zobaczyć.
Aha.
Bo jak mam pełny ekran w grze i kliknę coś na drugim monitorze, to mi grę minimalizuje.
A, dobra, okej. Aha. Okej.
A teraz tak nie zrobię, potem będę musiał to wycinać.
Jest paka. Kurwa, pa co on zrobił?
No jakiś rozniósł.
AWP mid, AWP mid, AWP mid, AWP mid, AWP mid. Идите вы нахуй, блядь.
No, Rusek. Mówiłem, że są przyjebani.
Daj, to ja ci dam kałacha, ty daj mi emkę.
Dobra. Musiałem sprawdzić, czy oni już mają bronię, bo ten jakby rzuciłby ktoś z nich chapnął ten kałacha, to by nie oddali.
Brat. No tak, no wiadomo.
<laughs>
Rzadko się zdarza, że ktoś ci odda, co nie?
No tym bardziej ruski.
No, no bez kitu, nie?
A który ktoś z nich gra razem, to nie? Na pewno.
Ta, no.
No jak ktoś z nich gra razem, no to to wiesz. Pod B ich nie ma na razie.
Ja jestem na A.
Gdzie ty stoisz? Na bombsite?
No.
To możesz shorta tylko patrzeć, bo oni longa widzę, że dojeżdżają.
Fleszowali mnie. Kurwa. A, pierdolę.
Ej, wchodzą na shorcie.
Jednego chapnąłem.
A, już nie wiedziałem nawet, gdzie mam patrzeć. Nie wiem, na chuj oni tak dojeżdżają. Dwa debile i przez tę rundę przegraliśmy.
Chuj wie. No ta. Fucking idiot.
Please drop Diego on me.
Niech mają P9 i się cieszy.
Thanks.
<laughs> No w sumie to fakt.
Zaraz, zaraz, nie wiem, paka nam idzie.
Full long, full long.
Coś longa.
Ciekawe, czy faktycznie jest full long. Bo ja im nie ufam, nie wiem jak ty.
Kurwa, jeszcze 23 HP mam, ja pierdolę. Nie wiem właśnie, czy jest full long, czy nie jest full long. Na shorcie jest jeszcze.
Jeszcze jeden był na...
Ja pierdolę.
Kurwa. A, to ostatni. Last short.
No. Ostatni chwil.
Jest gdzieś kalasznikow?
Mam nadzieję,
Paka była na midzie, z tego co pamiętam.
że tak. Tu kalasz się.
A, widzę.
<clears throat>
A. Dobra, nieważne.
Nice.
Już chciałem mówić, że on pakę
<laughs>
zajebał. Ale niestety tak. Mamy widzowie Kalasznikowa. Bardzo lubię Kalasznikowa. Uwielbiam wręcz. Konrad niestety nie bardzo. To mnie trochę martwi.
Ja też uwielbiam. Też uwielbiam kalasza.
Nie, nie uwielbiasz, bo gardziłeś wczoraj kałachem.
Nieprawda.
Prawda, prawda.
No co ty? Zobaczysz, jakie potery będę grać kalaszem. Będę roznosić wszystkich.
Oby. Oby, oby.
Dobra, ja patrzę.
Nie wiem, oni w ogóle nie... Dobra, wrzucili jakieś smoki pod B, ale na razie jeszcze nie wchodzą. Nie trafili chyba.
Short, short.
Kurwa. Jakim chujem go nie trafiłem?
Aha.
Był na szorcie, no.
Zajebiście. Mid.
To nice.
No, napiję się kolki.
PP.
Niech to sejwuje lepiej, tak myślę.
No tak.
Chociaż już nawet nie wiem, czy mu się uda to sejwować.
O. Aj, aj, aj.
Co, nie mogę teraz. Nie, 11 minuta, bo będę musiał to wyciąć.
No tak.
Czemu oni znowu nikt z nich nie ma kurwa pieniędzy? No wiadomo, Pussy AWP.
No tak.
Ja wam widzowie, że gardzę AWP, co nie?
No ta, AWP.
Jeszcze czasami do czasu to rozumiem, ale jak ktoś kurwa cały mecz tą jebaną AWP gra, to nie wiem. To mnie nosi. Pod B znowu rzucili smoka, jakiegoś nietrafionego w bombsite, ale nie wchodzą.
To prawda.
Nie ma ich tu nawet bym rzekł. W tunelach są na dole.
Co nie? Aj, aj, aj.
Ja pierdolę. A dobra, nie mieliście broni nawet. I co ja niby zrobić?
Peskę zajebać. Właśnie.
Jakiś jeszcze zostało milion.
<laughs> Nieźle.
<laughs>
Good boy, nice, nice.
<laughs>
Jaki kurwa fart. <laughs>
No i jeszcze Ace'a by zrobiłeś prawie, nie?
Ale... Nie, czterech zabiłem.
Nie no, to było dobre.
Ale ciekawe jak teraz atmosfera w ich drużynie.
<laughs> Bez kitu.
<laughs> No.
Nie no, to była detronizacja w chuj, nie? To było piękne takie, że chuj.
Dobrze, że wiedziałem, że ostatni był na szorcie, bo wiedziałem, że będzie chciał mu pomóc, nie?
Ta no.
Ale ten gościu u nich nie powinien grać tą AWP. Bo mnie powinien tam zabić generalnie.
Na shorcie są jak coś.
Okej. Kurwa. Splashowali.
B jeszcze wyszedł. Dobra, już nie żyje.
Widziałem. Jeden chyba loła ma, mi się wydaje.
A trzech tam było? Wszyscy tam byli?
No. Znaczy wszyscy nie, chyba dwóch albo trzech.
No zostało ten. No dwóch zostało.
Dwóch.
No co śmiecie, nie? A, jeszcze tutaj siedział kamper.
O! Jebany.
Ale cóż no. Niestety nie dam rady sam zabić całej drużyny drugi raz z rzędu.
No tak.
Znaczy no prawie całej. Oni znowu nie macie kasy.
No ja nie wiem. No bo ty kurwa fragi robisz. Ten co każdemu dał.
Dobra. No byłem obłowiony.
<laughs> Nieźle.
Thanks.
Tam nam idzie jak coś. Short, są short, uważaj.
Widzę właśnie, kurwa.
Leci shortem, ale zjebałem. Cała armia.
Serio? Kurwa.
Nie żyje. Bombsite probably. I don't know. No, mam nadzieję, że niech zagrają to razem i to wygrają po prostu. Ten niebieski powinien wychylić, akurat jak się tamten strzelał z nim. Ale dobra, najebał go. Nice. Powiedziałem, a mówiłem na początku meczu, że dostaniemy potężnie w dziurę, a w sumie wygrywamy. Ale jeszcze nie będę zachwalał, zobaczymy, jak się strony zmienią.
No właśnie. To fakt.
<coughs> Dobrze, że mam cash, bo rzuciłem każdemu w poprzedniej rundzie.
Na razie nie ma to. Skitu.
Póki co jestem dobrze zaopatrzony.
No i dobrze właśnie.
W ogóle oni jeszcze ani razu chyba nie zaplantowali na B.
<clears throat> Elegancko.
Są w tunelach. Jak coś.
Uważaj short.
Kurwa. Był na szorcie cfel. Znać
Bomb mid, bomb mid, bomb mid.
Short. Ojej, jak ja go zabiłem, jak u mnie już on był tak trochę za ścianą, mi się wydaje.
No to nie? Nieciekawe.
To był akurat fart. Gdzie ta paka? Door last. Nie wiem, gdzie ta paka była. Nice.
O tutaj.
Ja to nie jest chyba ten typ, co ma 7.
Dobra.
level. Czy to ten? Nie, to raczej ten.
Nie wiem, zaraz trzeba sprawdzić.
No ja nie wiem, szczerze mówiąc, czy to ten, czy to nie ten, ale myślę, że raczej tak. Bo ja mam szósty, ty masz chyba drugi albo pierwszy, ten ma siódmy i tamci chyba mają drugi, ale nie jestem pewny.
Pewnie tak. No jakoś tak. <clears throat> Nie wiem, zaraz sprawdzę. <clears throat>
Sam jeszcze tam u ciebie?
Tam na midzie. Na midzie są.
No tak, widzę, słyszę, widzę na radarze, że jeden jest. A paki nie ma. Nie, o, jest paka.
<clears throat> Tam na longu jest paka na longu.
Dobra, ostatni nam idzie. Nice. Pierwszą połowę udało się wygrać.
Git.
Zobaczymy, jak będzie w tej, bo czuję, że może już nie być tak kolorowa.
No to prawda.
Chociaż teoretycznie w sumie
No teraz.
Go away.
nawet może być lepiej.
No nie wiem w sumie. Czy lepiej.
Go away.
Oni teraz będą kampić pewnie.
Okay?
<clears throat> Okej.
Okej.
Okay, go, go.
Okay. Wczoraj jak graliśmy, to dostaliśmy potężny wpierdol na Mirage'u. To nie? To czy to nie tam?
Ta no. Dostaliśmy pierdol. Kurwa. Już granat wjechał w pizdu.
Spodziewali się nas.
No to nie był dobry pomysł iść A. Jezu, ja pierdolę.
Kurwa, się wystraszyłem, ja pierdolę. A się wystraszyłem, nie? Ale się kurwa obsrałem teraz. No, czy jeszcze heada dostałem. Prosto w główkę.
Mogłeś szybko ten, kucnąć.
<laughs> Pan kucacz.
No. Konrad Kucacz.
Dobra, trzeba wziąć teka.
Ja bym z chęcią chyba coś zraszował.
To znowu longa. Kurwa, znowu longiem?
Dobra, Gram Forsa.
Oj, chuje, molo jest, wypierdalać stąd. Wjebali molo, idziemy tędy.
Dobra. Wydaje mi się, że możemy zostać teraz rozniesieni. Takie odnoszę wrażenie.
Kurwa. Ja pierdolę, tam w drzwiach stał, w drzwiach.
Gdzie on był?
<clears throat>
Aha. Za rura bardaszana.
No. No bez kitu.
A, tutaj jeszcze był.
Oj chuj.
One City.
No i już nie jest tak ciekawie.
No niestety nie.
<clears throat> Ja pierdolę.
Co ma tu tak zamiar stać? Kurwa w nieskończoność? Ma 7 HP.
I zaraz pestka będzie.
Ale tak, gdybym tego jeszcze jednego chociaż chapnął, to może byłoby lepiej. Zaraz mu plecy zrobi i tyle tego będzie.
No tak.
I tak ma 15 sekund.
Już i tak nie zdąży, nie?
Time. Już nie wiem, już chyba byłoby lepiej, jakby zachował ta MP9.
No chyba tak.
Zamiast kampić ten 30 lat i się wyjebać na ostatnie 10 sekund.
Dobra, nie wiem. Biorę Galiera chyba.
No i jeszcze to przegramy, co nie?
Tak będzie. Nie no, lepiej nie. Jeszcze ktoś pakę wyjebał.
No ja ją zgarnąłem.
Noszę wrażenie, że za niedługo trzeba będzie zrobić ciężki kurwa dojazd. Z shorta rzucał ten granat. Tupta tam, pobiegł do CT.
Go B, go B, go B, go B.
Dobra, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Dobrze, że jeszcze żyjesz.
Last short. Forest City.
A, ostatni został. Strzelał chyba tam.
Mid, mid.
Jak chcesz, to ci rzucę te M4.
Dobra. To daj. No to ci dać? Dać ci te gówno?
Kurwa, niebieski zajebał.
O chuj. Powiedz, żeby oddał śmieć. <laughs>
Dobra, chuj, niech ma. Coś mi się pomyliło. Mogłem poczekać. Albo mógł zielonemu dać. No, oni dojechali.
Mid push, mid push.
Mógł dać zielonemu.
Purple, go, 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 go.
To ten.
Kurwa, no nie mam paki już jest.
No teraz to przejebiemy, ewidentnie.
Nie no, świetnie. I wkurwia, kurwa, na tej mapie, jak oni stoją na tym midzie z tymi snajperkami, kurwa, 200 lat, no.
Kurwa mać jebana. No co miałem zrobić niby, kurwa, no.
Nic nie powiedziałem nawet.
<laughs> To nie szło ugrać czego nawet. Przynajmniej spróbowałem i biorę teraz kałacha, albo nie. Albo dobra, biorę kałacha i...
Zielonemu jak coś, to nie ma co rzucać, bo myślę, że nie wykorzysta potencjału broni.
<laughs> Chuj to wie właśnie.
<laughs> Tak mi się wydaje.
Dobra, trzeba ich roznieść po prostu, no.
No trzeba i jeden jest w tunelu. One lower tunnel. Blue, how? What? Dobra, nieważne. Nawet nie chcę się denerwować.
No nie, o kurwa, szmata kamperska dziwka.
<laughs>
No teraz mnie wkurwił. Straciłem kałacha jeszcze dobrego.
Dobra, może to wygrają.
Nie.
Ale nie wiem, jak to jest, że niebieski patrzył mida i gości był w tunelu. No. Chyba że smoka tam był i sobie przeszedł przez smoka, ale nie wiem. Niewykluczone, że tak było.
To prawda, to prawda.
Jeszcze dwie rundy i będzie git, chyba nienawidzę dogrywek.
To prawda. Też nienawidzę pierdolonych dogrywek.
Dobra, idę do tunelu. Zrobię chyba potężny rush na mida. Niebieski, pomarańczowy widzę jest na midzie. Jak mnie zabije gościu z dolnego tunelu, to ich nie sfiletuję chyba. W ogóle jest na midzie jeden.
Jest u mnie gościu.
Zielony mógłby zostać dawcą kapitału. Bo i tak chuja zabija. To w sumie ma... No dobra, już ma 9. To trochę lepiej. One mid. Jeden jest obity. Dobra, już go zabili. Chyba nie był jednak obity.
Kurwa, czapa od razu, no w pizdu. Ja pierdolę. Dobra jest.
Zielony się odkuwa.
Właśnie widzę.
Myślę to temu, że kałacha nabył. Nice.
Dobra, nice. Ja jednego fraga tylko zrobiłem.
Dobra,
Ale przynajmniej jednego.
jednak nie może zostać dawcą kapitału.
Dobra, biorę kałacha, wypierdalam się z hajsu i ostatnia runda. Musi to być ta runda, kurwa, wygrana.
To prawda. Pod koniec meczu mi jakoś chujowo idzie. Wcześniej mi szło lepiej. Tak mi się wydaje.
No mi tak, nie wiem, 10 fragów tylko mam. Też nie wiadomo jak dużo.
Ja pierdolę.
Oj, chuj.
Kino.
Pussy APP.
To nie jest AWP, kurwa. Ile razy mam ci to mówić?
<clears throat> Pussy sniper.
To prawda.
Dobra, no ile trzeba będzie kurwa stać tu?
Ja pierdolę, jak ten typ kampi co rundę, on kampi gdzieś w jakichś rogach na kucacza. Albo nie na kucacza. Dobrze, dobrze, że go wyczaiłeś sam. Mam nadzieję, że to wygracie.
Cicho.
Smoke short, smoke short.
Przecież tam rzuciłem smoka. Gdzie jest ostatni?
Nie wiem. Na szorcie jest ostatni.
No ta, jest. Dobra, ugrał to.
Nice.
Nice. Czyli co, dobrze to było, nawet mecz w miarę git.
O dziwo zapowiadałem ten mecz na porażkę, a o dziwo został wygrany. Jestem trochę zdziwiony, udało się wygrać. To by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że kolejny też będzie z CS-a, potencjalnie może też z jakiejś innej gry. Podobało, zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie widzieć więcej takiego kontentu, na pewno się pojawi content też z innych gier. Na razie.